W kolejnym odcinku. Przepraszam, że nie było tak długo odcinków, ale nie miałem czasu nagrywać. Za to dzisiaj będą dwa odcinki. Mam dzisiaj zamiar zrobić jakieś konkretne rzeczy, znaczy się już nie bawić w domek, tylko pójść do jakiegoś prawdziwego cave'a, poszukać żelaza, diamentów i tak dalej. Tutaj mam trochę żelaza. Przyda mi się drewno. Co każdy odcinek zbieram drewno. Dobra, powinno wystarczyć. Oj. Dobra, wróćmy do domu. Ej no. Dobra, zróbmy patyki. Tyle wystarczy.
Sobie zróbmy wreszcie porządne rzeczy. Zróbmy sobie miecz, kilof. Zbroi na razie nie będę robił. Zróbmy sobie jeszcze, żeby nie mieć wszystkiego żelaznego. Bo przydadzą się też, żeby wszystkiego nie marnować. Jeden kamienny i kilof kamienny. Jeszcze jeden. To weźmy. Dobra. Mm. Trochę cobblestone'a się przyda, to zostawmy. Węgiel też się przyda. Tak stylem. Pochodni nie mam. Trochę sobie zrobię. Dobra, dwadzieścia pochodni wystarczy. Duszmy jeszcze tu parę rzeczy. To, to. Dobra. Ale mam tu jedzenie. Wszystko znowu zużyłem, tak? Ojcz. To, to było... Dobra, to idziemy w drogę, poszukamy jakiegoś cave'a. No jeszcze jednej rzeczy zapomniałem.
Przeczytałam w takiej książce o Minecrafcie. Była tam wieża, żeby się łatwo nie zgubić. Pomyślałam, że jest to dobry pomysł zbudować wieżę. Bo ostatnio w odcinku, jeśli ktoś oglądał, to wie, było, to się zgubiłem. Potem zgubiłem rzeczy. Na czym, i na tym się skończył odcinek, więc mam pomysł, że zrobię taką wieżę. I wiecie, będzie widać z daleka, z wysoka. Mięsko. Mistrz parkouru. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra. Robimy dalej. Miejmy nadzieję, że będzie widać. Jeszcze trochę cobblestone'a tutaj zrobię, żeby od tamtej strony też była pochodnia. Dobra.
Wiecie co? Chyba głodny jestem, a nie mam nic konkretnego do jedzenia, więc zeskoczę sobie za chwilę się odrodzę i wiecie. Hop. Hop, tu, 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 tu. Jezu. Coś tam widać. Nie za bardzo, ale niech będzie. Tutaj sobie wyjmijmy bardziej jak do ekwipunku. Dobra, w drogę. Tu, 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 tu. Wiecie co? Żeby... Teraz się z wami na chwilę pożegnam. I... No wiecie, zrobię magiczne cięcie i jak znajdę coś ciekawego, to... No wiecie, to wrócę. Siemanko, ziomeczki. Witam po przerwie. Przybyłem stamtąd. Tutaj są te wielkie góry. Doszedłem sobie tutaj. Było tutaj dużo zwierząt, więc zamierzałem coś zjeść, bo jak widzicie mam strasznie du- dużo głodu. Mm. Mam trochę mięsa. Prześpimy się. Następnego dnia idziemy do cave'a. Dobra. Niech dopiecze się nasze mięso. A ja powoli zbieram ekwipunek. Pajączek! Jezu, to jest... Który to jest pajączek? Co, nie wiesz, kto cię walnął?
I teraz zamierzam już tak nie umierać jak wcześniej, ciągle dla zabawy się bawiliśmy. Teraz gramy naprawdę, zbieramy ekwipunek i wiecie, i się zaczyna. Tylko niech to będzie prawdziwa jaskinia. O, widać, że prawdziwa. Najpierw walmy. To jakiś szybki ten ząbek, zauważyliście? Nie wiem, mi się wydaje, że szybki strasznie. Cześć grzybu. Grzyb, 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 grzyb. Strasznie szybkie jakieś te potwory. No Jezu, przecież to, to taki mały wybuch, nie wiem. Dobra, wykopmy sobie tamten węgiel. Chciałbym trochę tego mm, żelaza do pancerza i przydałoby się też jakiś cenniejszy kruszec. Chociaż rac- raczej w takiej kopalni tego nie znajdziemy. Ale diamenty by się przydały. Jezu, co ty wziąłeś? Po co ci piasek? Jest jakieś dziwne tutaj są te potwory w tym miejscu. Dlaczego one są takie szybkie? Dlaczego biorą se... Dlaczego ten ząbek wziął se piasek? Tutaj też jest jakieś jeszcze... O, żelazo. Widzicie, bym tu nie poszedł. Ja bym nigdy nie wolno kopać w dół. Jest zasada numer jeden. Dobra. Odcinek ten będzie krótszy niż inne, ale za chwilę wrzuc- wrzucam kolejny odcinek. Dobra, zacznijmy od górnej. O, widać, że to będzie porządna kopalnia. Już naprawdę porządna. Skakać? Dobra, najpierw od dolnej jednak. Coś...
Co oni robią, no? Dlaczego te creepery tak szybko wybuchają? O, coś szkieleciku, chodź, chodź. Weźmiemy go takim sprintem. Tutaj od tyłu, fajnie by było. On tutaj tam myśli, że jesteśmy. Du, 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 du. Dobra. Stawiłem tu coś? Czy tutaj coś jest? Żelazo? Czyżby slime? Nie. Ale potworek jest. No dawaj, dawaj, kościotrupek. Dobra, to ja się schowam troszkę. Michał! Dobra, wykopmy sobie żelazo. Ej. Dziwne jakieś te lagi ostatnio są. Już myślałam, że diaks. Przewidziało mi się. Tam też jeszcze stoi. Pajączek, widać pajączka. O co, nie możesz się wydostać, Bubośku? Dobra. Tutaj widać, pięknie załatwiliśmy ich. Ojdź. Ja w ogóle lubię strzelać z łuku w Minecrafcie. Mam całkiem niezłego cela, jak pewnie każdy. Dobra, jedzenie się przyda. Wybuchaj, wybuchaj. Dawaj, dawaj, wybuchaj.
Pajączek, widzę cię, pajączku. Nie musisz się martwić. Dobrze, że mamy jeszcze trochę węgla, bo nic nie ma. No. O. A, wydawało mi się, że opuszczona kopalnia. To by było szczęście, ale dobry, dobry cave. Trzeba powiedzieć, że dobry cave. Dobra. Strasznie przedłuża się ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Lajkujcie, subskrybujcie. I na tym za chwilę kolejny odcinek w tym samym miejscu. No i wiecie. Pa!